Witam Państwa bardzo serdecznie na rajdzie rowerowym Rowerem przez Busko-Zdrój, który symbolicznie otwiera sezon rowerowy w Busku-Zdroju. Spotykamy się już po raz szósty z kolei. Przejechaliśmy piękną, malowniczą trasę, jest doskonała pogoda, słoneczko, wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni. Trasa była doskonała, bo to Szaniecki Park Krajobrazowy. Przyjechaliśmy właśnie na Karabosy, gdzie zaczyna się druga część imprezy, piknik rodzinny połączony z pieczeniem kiełbasek. Mamy nagrody, jest wystawa sklepu rowerowego Velobike, który przywiózł bogatą ofertę, można się z nim zapoznać. Cieszymy się, że jesteśmy tutaj znowu i bawimy się doskonale.
Cześć, jestem Michał, jestem ze sklepu rowerowego Velobike. Dziękuję wszystkim za przybycie. Bardzo się cieszę, że tak licznie udało nam się zgromadzić Państwa tutaj w ten wspaniały dzień. Dzisiejszy rajd rozpoczęliśmy pod tężnią w Busku-Zdroju. Przejechaliśmy ścieżką rowerową przez Las Winiarski, gdzie dotarliśmy na Karabosy i tutaj w tym miejscu kończymy dzisiejszą edycję rajdu. Jako partner tego wydarzenia zapraszamy wszystkich uczestników i nie tylko mieszkańców Buska do naszego sklepu serwisu rowerowego, gdzie oprócz standardowych usług serwisowych można się doskonale zaopatrzyć we wszystkie akcesoria niezbędne do roweru, a także w same rowery. W ofercie mamy wszelakiego rodzaju zakres rowerów, poprzez rowery dziecięce, młodzieżowe, górskie, MTB, pełną ofertę rowerów elektrycznych. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Także zapraszamy i dziękuję. Do zobaczenia na następnej edycji.